Witajcie w powtórce lodówką na Karelii w losowaniu z dziewiątymi tierami i turbo giga wielkim działem z tego pojazdu tysiąc siedemset pięćdziesiąt na dzień dobry. Na heszu. Może być ciekawie, jedziemy taką typową kamperską pozycję, znając życie za tym kamyczkiem i ja uwielbiam tam posłać jakiegoś blinda, może dwa, jak już jest taki etap bitwy, że już mogły tam się po prostu te deki ustawić. I wam też radzę, blindujcie co się da, jeśli wiecie, że ktoś gdzieś <clears throat> może stać, to ładujcie, bo naprawdę czasami strzał wam wejdzie za friko, nie musicie ładować od razu z golda. Ale lodówka, jak sami dobrze wiecie, ona jak blinda zapuści, jak jej wejdzie, to jest po prostu taka radość, tym bardziej, że to może być one shot i w tej, w tej bitwie na pewno będzie parę takich pojazdów, które mogą liczyć na dostanie strzała za całe H P. Na przykład to T pięćdziesiąt cztery, jeśli źle się wychyli, albo ten A M X, zobaczcie, jak mu pięknie widać tą dolną płytę. Niestety miał więcej farta niż rozumu. Popatrzcie też, co robią isy. Tu ogólnie jest pluton isów siódmych, więc skoro jeden, dwa gamonie są na tamtej flance wykryte, to wiadomo, <laughs> gdzie oni pojechali. Za chwilkę może być naprawdę groźniej. Obawiam się, że za moment w naszą drużynę po tamtej stronie wejdzie jakaś panika gaming, zaczną uciekać i cała flanka upadnie. Jeśli ona zdechnie, to my możemy zdechnąć niedługo po niej. Na szczęście. No nie wiem, czy szczęście, czy nie. Z czołgów ciężkich tutaj jest tylko A M X M pięćdziesiąt cztery i to o tyle fartownie <laughs> już jest od dawna po nerfie, bo gdyby nie to, to też stanowiłby dużo większe zagrożenie dla naszej drużyny. Pestka wchodzi za osiemset uszkodzeń, razem już tysiąc na nim zrobiliśmy, ale niepokoi mnie właśnie ta druga strona, bo te isy robią powoli z naszymi co chcą i zanosi się na dość bolesną porażkę. Ciśniemy do przodu, chyba będziemy chcieli ich w miarę asekurować i tutaj na nie będzie potrzebne troszkę więcej penetracji. Jeden jedzie po prostu tak frontalnie, jak tylko się da. Skraca. Chce dobić do uszkodzeń, ale on widzi, że jest lodóweczka. Sorry, <laughs> nie widzi, ale zaraz się chyba przekona. I to boleśnie, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt uszkodzeń. Popatrzcie, drugi gamoń nas olał.
Sorry, kaszelek. Palimy wrotki jak tylko się da. Lewandowski może skończyć Selmę, może skończyć Isa przy odrobinie szczęścia i przydałoby się, żeby to właśnie tak wyglądało. E siedemdziesiąt siedem strzela w Lewandowskiego, no bo któż mógłby inny w niego strzelać jak nie on. I teraz uwaga na te przebrzydłe radzieckie czołgi. Ten Pluton wciąż jest groźny, pomimo tego, że znacznie obity, to mogą zrobić nam ogromną krzywdę. No nie zapominajmy, że lodówka nie słynie przecież z dobrego pancerza, a to E siedemdziesiąt siedem, popatrzcie, jak jedzie. On może być nawet na jeden strzał, jeśli będziemy mieli <laughs> odrobinę farta. To mi się podoba. Dwa piękne strzały, jeden za prawie dwa tysiące, drugi za tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa razy nam pięknie polosowało. I to jest lodóweczka, którą lubię oglądać. Wolałbym, szczerze mówiąc, taką lodówką sobie pograć, <laughs> ale nie mam farta do tego pojazdu i raczej mi nią nie idzie. Na szczęście nasza drużyna odbija górkę, co jest dla nas zdecydowanie dobrą informacją, bo przecież przeciwnik może za momencik się porozdzielać. Przed nami jest przecież ta szelma, po drugiej stronie jest nawet Leopard. No jestem ciekawy, czy bohater odważy się strzelić. Nie, nie, nie będzie strzelał, on tu gdzieś czeka na te isy. Jeden z nich wjechał na górkę, jest standard, bohater go nie przyuważył. A szkoda, bo za chwilkę zmieści w nas swoje trzy albo dwa pociski, no zależy, chyba trzy. Zależy, co on tam będzie miał. Lewandowski strzelił, gdyby nie on, moglibyśmy mieć już spokojnie na liczniku siedem tysięcy uszkodzeń, ale dobra, nie ma co się jego czepiać, w końcu i tak nam dosyć mocno pomógł. No niestety Isy zyskują ogromną przewagę na drugiej flance, tam gdzie nasi mieli zajechać ich od tyłu, to oni się w nich wbili i to wygląda naprawdę kiepsko. Jesteśmy tak de facto na dwa strzały dla tych skubańców i teraz celujemy. To działo jest zaczarowane, ono po prostu czaruje, a tamten Lewandowski wystarczy, że jeden i drugi załadują haeczki i będzie, można powiedzieć, takie papa. Swoją drogą jestem w szoku, że nasza arta w ogóle jeszcze żyje, bo druga arta dawno wyparowała. siedem tysięcy na liczniku. Ten piękny snap. Mistrzostwo świata. A przed nami Leopard, przed nami T V P i kolejne pojazdy, które mogą zejść jedną peską. Jednak ja już wolałbym strzelać w Leoparda. Ma trochę więcej tych punktów wytrzymałości. Tutaj Lewandowski strasznie się pierdzieli z tym isem. Nie wiem dlaczego.
Chłop chyba wykupił wszystkie paczki świąteczne, jakie były do wykupienia dzisiaj. <laughs> Wiecie, mam takie wrażenie. Swoją drogą, operacje świąteczne się chyba już skończyły. Nie wiem, kiedy widzicie tę powtórkę, ale dajcie znać, co wam wypadło z tych skrzynek i czy wam opłacało się je kupować. Zostaje ostatni obiekt dwa sześć osiem i jeśli uda nam się go przebić, to będziemy mieli ponad dziesięć tysięcy uszkodzeń, tylko najpierw musimy go znaleźć. Trzy piękne strzały chyba za całe H P. Wróć. Dwa strzały za całe H P, jeden za prawie dwa tysiące Heavisa siódmego. No miodzio i to nawet nie jest wcale taka długa bitwa, tylko martwi mnie to, że jesteśmy na strzał dla tego obiekta, który pojechał po artę, który jest na naszych plecach i tu zdecydowanie przyda się eksperymentalna turbosprężarka. Bo teraz ten obiekt może wjechać w kapa, może na nas wymusić presję. Tylko pytanie, czy jemu to się opłaca w momencie, kiedy nasze dwa Lewandowskie jadą na kapa. Hmm. No kto wie, ale gdyby on chciał kapować, to zrobiłby to. Myślę, że bez większego problemu. Tylko teraz tak, nasz bohater chce, żeby nasi nie kapowali bazy. On chce przebić te dziesięć tysięcy uszkodzeń, bo ma okazję to zrobić. Tylko pytanie, czy będzie miał szansę. Szansę w sumie ma, ale pytanie, czy ten obiekcik nie zastawia gdzieś tutaj pułapki. Na razie rozglądamy się, nie widzimy go. On też ma dużo lepsze maskowanie od nas. Jeśli stoi w krzaku, to on zdecydowanie nas zobaczy, a my dopiero po strzale i to będzie już z reguły za późno, bo lodówka, jak sami wiecie, nie słynie z dobrego pancerza i z dobrego kamuflaża. Świeci się po prostu z kilometra, nie ma co się dziwić. Sami wiecie, jakie ten pojazd ma gabaryty. Jeden Lewandowski wjechał w kapa, drugi po prostu go osłania. Powiedzmy, że to tak mniej więcej wygląda. Tylko pytanie, czy ten Lewandowski zjedzie w momencie, kiedy będzie już blisko końca bitwy, bo na razie minęło osiem minut, no i mamy jeszcze te sześć i pół minuty spokojnej gry. Jeździmy <laughs> po naszym kapie, więc nie jest wcale tak fajnie. Ja tą bitewkę też delikatnie może przyspieszę, bo nie wiem, czy jest sens, żebyście ją tak po prostu oglądali. Lewandowski, jak sami widzicie, rozdzielili się. Jeden zjechał z kapa, szukamy tego obiekta, nie wiemy gdzie jest. Pytanie tylko, czy uda się go jakoś namierzyć. Tutaj delikatnie spowolnię ten czas, no bo może tu jednak gdzieś być wcelowany tym obiektem. I nie ma go. Chyba go nie ma. Ewentualnie jest. Jest przed Lewandowskim i teraz musimy bardzo fajnie w niego przycelować. On się wycofuje. Może tu wyjechać centralnie pod nas. Widać go dosłownie małe pikselki. Z tyłem czy frontem? Skubany jest frontem. Nie widzi nas. Strzał tysiąc siedemset oddane. <laughs> On nas oczywiście skończył, ale ten Lewandowski powinien go dobić. Także bitewka raczej wygrana. Bitewka wygrana, dziesięć tysięcy przekroczone. Szacun dla gościa, że ma takiego farta. Jestem po prostu w szoku. A ja wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia. Na razie, cześć i czołem.